Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w The Sims 4 u naszej Maddi. Słuchajcie, w ostatnim odcinku był ślub, więc teraz wypełniamy kolejne, słuchajcie, jakby kolejną zasadę wyzwania. O, tak jest. Wybierzamy się w trzydniową podróż poślubną, na której nasza Maddi, przynajmniej postaramy się, żeby zaszła w ciążę. Więc tak jest, idziemy do przodu. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i słuchajcie, lecimy z tym odcinkiem. O, no lecimy, lecimy, lecimy. Patrzę, że tutaj coś jest nie tak, nie za bardzo z naszym ogrodem. Może zanim pojedziemy, to tutaj co? A, kury nam umierają. No trudno, bo i tak one miały tu ciężkie <laughs> życie. Także dobrze. Tu możemy coś ewaluować. Ja w ogóle nie wiem, czemu mi te roślinki poznikały. W ogóle ten save z Maddi mam wrażenie, że jest taki trochę jakby zepsuty po tych wszystkich aktualizacjach, po tym wszystkim. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, sprzątnij. Tiago przez ten czas. Możesz sprzątnąć. Czekajcie, ja tutaj wam pogłoszę może trochę dźwięki z gry. No. Maddi trochę ogarnie i słuchajcie, jedziemy. Jedziemy na wycieczkę. Co ty tutaj masz? Ochlapany. Pies cię ochlapał. No, no straszna sprawa, słuchaj, naprawdę. Naprawdę straszna sprawa. No i dobra, i może zrobimy coś takiego, że nie, gdzie to teraz się wyjeżdża na urlop? Weź, nie podróżuj, nie, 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 nie. Czekajcie. Weźmiemy sobie, gdzie to było? Tu. Weź urlop, tak, z Tiago, tylko że bez zwierzaków, bez zwierzaków, tylko we dwoje. Jedziemy do Sulani. O, Skyla, okej. <laughs> Okej. Okej, a co tutaj zostawiłaś? No kurde blaszki. Proszę to wyrzucić ładnie tu. Tak, co do remontu, co do zmiany mieszkania, co do zmiany domku jesteście za. Tylko pisaliście, że może właśnie na tej samej parceli, tylko po prostu jakby przebudujemy całkowicie nasz domek. Dobra, jedziemy sobie tutaj, słuchajcie, na Sulani. Mamy 3 dni, tylko ja nie wiem, czy mamy tyle pieniędzy. No dobra, najwyżej sprzedamy coś z wyposażenia. <laughs> No właśnie, i pisaliście o remoncie, tylko teraz jest taka kwestia, że my właśnie nie mamy za bardzo pieniędzy, chociaż jak sprzedamy to, co mamy w domu, żeby postawić drugi dom, to będzie trochę pieniążków, w sensie przyjdzie nam trochę pieniążków jakby ze sprzedaży tego obecnego domu, więc no zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy.
Aha, za pomocą skrzynki. Ej, a miało być bez psa! My teraz tutaj pewnie go nie możemy wykąpać. A my nie mamy ten. Ale nie mamy miski dla pieska tutaj na przykład. A możemy go odesłać jakby do domu? Nie możemy? Szkoda. No dobra, ale to już go wykąp. Dobra, mamy tutaj, patrzymy, zobaczmy, co my mamy tutaj za rezydencję. Za rezydencję. Ładnie, ładnie jest. Czy my możemy kupić ten? Za pomocą skrzynki kupić możemy na przykład... Co nie kąpiesz go? No wykąp tego psa, no. Ojeju, patrz w chmury ze Skylą. Dobra, nie mamy co jeść dla psa, no ale trudno. Dobra. Patrzcie, jak tu jest fajnie, słuchajcie. Jest 15, ale ja myślę, że na sam początek musimy jedną rzecz zrobić, a mianowicie, słuchajcie. Tak. Tak jest. To będzie ich pierwsza barabara. Ciekawa jestem, może im się uda zajść w ciążę. Może, może, może. O, czemu ty masz tutaj jakąś taką... A czemu ty sprzątasz? Jezu, nie. Dobra, podejdź tutaj. I ty podejdź tutaj. Chodź. O, bardzo ładnie. Tutaj Tiago włączył muzyczkę. No zobaczmy, zobaczmy, czy nam się uda. Dawajcie.
Gaba, Gaba, Pomeray, Yakalab Dunba.
Tak. Bo jak wiecie, jednym z zasad wyzwania było barabara dopiero po ślubie, więc my już jesteśmy po ślubie i właśnie jeżeli chodzi o dziecko, to można było zajść w ciążę dopiero właśnie podczas podróży poślubnej na przykład, więc tak też my robimy. Po raz pierwszy, matko jedyna, jakie emocje tutaj są, jakie tu są emocje. Przyspieszamy czas. O wow. Jak się czujecie? Fajnie wam? No nie śpi, daj mu buzi czy coś, czekajcie. Gratuluj ślubu z tobą, no ale dobra, okej. No wstań. Gdzie ty jesteś? Boże. Ach, Jezu, ja nie wiem, po prostu naprawdę nie wiem. Romantyczne pocałuj. Ostatnio też mi simy znikały tutaj jakby z drzewa. No dobra, Maddi, ale chodź, chodź, zrób test ciążowy, bo to jest najważniejsze w tym momencie. Chodź.
Shusha.
No chodź.
Beanie.
Chodź, chodź.
Hubi Obaroo.
Pierwsza barabara, pierwsze figle z kimś nowym to zawsze jest, to jest pierwsze z kimś nowym, pierwsze, w ogóle pierwsze twoje figle.
Bethate Shamandra. Wixinia.
Dobra, weź ty daj przysmak dla piesa. Uspokój. <gasps> Boże, ominęliśmy ten moment! Tak, jest! Ja, od razu, jest, tak, udało się, wow! <laughs> Haha. Tak, musisz mu powiedzieć, zobaczymy, czy będzie zadowolony.
Quimble Reginu.
On jak to tak szybko? Kasen, co ty tu robisz? Patrzcie. Przylas. To jest nasz... Weź! Dobra, ty się przebierz w strój może o taki letni?
Vadish.
Ale fajnie, jesteśmy w ciąży, od razu nam się udało. Cieszy mnie to niezmiernie. A nie letni, tylko miała się przebrać w strój okąpielowy. Może ten.
Oh.
Ale fajnie, Maddi. <laughs> Cieszymy się wszyscy. Ale patrzcie, jak od razu utyła troszeczkę, ale to nic, to nic, po ciąży się zgubi. Dobra, możecie przyjść popływać. Dawaj tutaj pływaj. Płyń tutaj sobie ty, a ty, Maddi, możesz sobie po prostu odprężyć się. Chodźcie.
Rebna?
Ale fajnie. Ja się cieszę, a wy? <laughs> Ja jestem zadowolona w końcu. O, patrzcie, Tiago, jakiś tutaj szalony szaleniec. Tak, pływaj sobie. Zawołaj delfina, możesz zawołać delfina. Co ty jesteś, jakiś ten? Patrzcie, cieszy. Wspaniałe wieści, czyli cieszy się. Fajnie. Ja też się cieszę razem z wami. A ty możesz na króliczku na przykład otwórz nowego posta, nowy post. O pojechaniu na urlop na przykład, no. Nie, nie mam tyle pieniędzy. O, jest! Jest delfinek. Nakarm. Czekajcie, ja zrobię zdjęcia, żeby były jakieś fotki, wiecie, z ich jakby pobytu. Jeszcze bo w ogóle zrobimy sobie fotki, znaczy oni nawzajem sobie zrobią fotki, wiecie o co chodzi. Żeby też była jakaś pamiątka. Maddi, jak tam chillout twój? Ja zrobię foteczki dla wspierających, żeby dostali jakieś foteczki przed odcinkiem. O, proszę bardzo. Jaka ładna nasza Maddi. Możecie dać mi w komentarzu znać, czy wolicie, jak ja nagrywam z kamerką, w sensie jak jest kamerka na filmach, czy też nie, bo ja osobiście łatwiej jest mi nagrywać bez kamery i wtedy mogę więcej nagrywać. Ale jestem ciekawa właśnie, ale mogę nagrywać też z kamerą, tak? Więc dajcie znać, jeżeli wolicie z kamerą, to dajcie znać.
Mamara Flolinki?
Obserwuj delfina, dobra, złaź stąd. Poobserwuj go trochę. <laughs> Nie podoba wam się delfin? Dobra, pojechał. Pojechał, popłynął. Ochlap. Ochlap męża swego, zostaw już tego delfina. Gdzie idziesz? Patrzcie, chodzę po wodzie. Dobra, a więc, co wy tu możecie zrobić? Możecie sobie tutaj rozpalić. Madison boi się ognia. Tak? To ty rozpal. I wiesz co? Ty, Madison, przyrządzisz uczta z grillem na palenisku. Wieprzowina, może warzywna uczta wyspiarska, bo ty chyba jesteś, co mi się kojarzy, wegetarianką, tak? A nie. Obawa przed ogniem, obawa przed zdradą, obawa przed niespełnionym marzeniem.
Dobra, my mamy kreatywny wizjonerkę, super ogrodniczka, handlowiec, ale czekajcie, ja podejrzę w... Musimy mieć wykup w sklepie z nagrodami. Kreatywny wizjoner, super ogrodnik, czarujący, mile widziany i handlowiec. Mile widziany mamy, żeby kupić. To kupimy mile widziany. Słuchajcie, tu jest mile widziana. No to kupujemy, okej. Dobra, na razie. Weź ślub z osobą będącą twoim najlepszym przyjacielem. No ale my wzięliśmy ślub z osobą będącą naszym najlepszym przyjacielem. Ej. On nie jest naszym najlepszym przyjacielem? To może teraz jak poprosimy go o zostanie najlepszym przyjacielem, to nam się to zatrybi? O ja, ale zlamiłam.
He's in a row.
Dobra, zatrybiło się. Ale myślałam, że się nie zatrybi. Dobra, to zatrybimy, dobra. Srebro na dwóch randkach, więc myślę, że... No, spróbuj uwieść, nie, żebyśmy zaprosić na randkę. W sensie, żeby to była randka, co nie? Dzisiaj jest w ogóle Father's Day. Nie, ale ja nie chcę, żeby gdzieś jechali, tylko chcę zostać tu, bo się robi żarcie. No dobra, to jutro rano pojedziemy na randkę do jakiegoś innego miejsca.
Droba, Droba, Droba.
Dobra, jesteście śpiący. No ale wiecie co? Ja myślę, że tutaj romantyczne, pocałuj. I zrobicie sobie zdjęcie z rączki. Tak jest. Pierwszy dzień. Czemu masz z jakąś typiarą romantyczną, która gdzieś tu jest? Dziwna sprawa, naprawdę. Oj. Nasze słodziaki, słuchajcie. Jestem ciekawa dzieci. Naprawdę jestem ciekawa, jak będą ich dzieci wyglądać. Słuchajcie, mamy tutaj dużo cytryn, więc ja sprzedam cytryny, żeby zarobić trochę pieniędzy i żeby mieć, słuchajcie, tutaj na wypad zaraz, jak pojedziemy na randkę na miasto. Dobra, lecimy, słuchajcie, na randkę i myślę, że pojedziemy sobie tutaj na tę plażę i pospędzamy czas, słuchajcie, na randce, jako na tym wyjeździe, słuchajcie, poślubnym, podróży poślubnej, musimy zrobić dwie randki, tak jak mamy tutaj w tym naszej aspiracji, więc zróbmy to. No i dobra, jesteśmy. Nasza Maddi chyba nie czuje się najlepiej przez tę ciążę. No ale dobra. Jeszcze patrzcie, jaką foteczkę. A, bo to znika wszystko. No ale dobra. Chciałam jeszcze z taką fotką, z takim tu, widzicie? Oj. Biedna. Wiesz co, weź... No to gratuluj ślubu, no ślubu z tobą, ale jakby... Dobra, pocałuj ją. Ale brzucha jeszcze, patrzcie, że nie ma jeszcze na razie brzuszka. Ale pewnie będzie miała. Jesteście już po ślubie. <laughs> Tak, jesteśmy już po ślubie, wiesz? Tak, jesteśmy już po ślubie. To w ogóle bez sensu jest ta akurat ta interakcja. Dobra, jesteśmy sobie teraz na tej plaży, fajnie. Więc myślę, że tak. Maddi, jest 8 rano. Ty możesz sobie płyń tu razem, albo chodźcie, popływajcie sobie razem teraz przez ten moment. Ojeju, jeju. No popływajcie sobie razem, później jak trochę słońce tutaj wejdzie na plażę, to Maddi pójdzie się opalać, a ty, Tiago, nie wiem, co będziesz pływał sobie, czy tam coś.
No i takie, słuchajcie, taka podróż poślubna, to jest dopiero podróż, co nie? <laughs> O. Usiądź na ziemi? Nie. To z Mali coś tutaj ci zrobimy. Rozmawiaj o małżeństwie, ochlap. A tak, bo mamy randkę, to musimy spełniać te. Romantyczne, flirtuj z nią. A czemu macie minusy? Nie kumam. Ja nie wiem, czy on nas śledzi, ten typ, czy jak to jest? Czy on się dalej nie pogodził z tym, że Cassie, znaczy nie Cassie, tylko Maddi jakby wybrała naszego Tiago? Nie wiem, nie rozumiem.
Yarba. Yip yip yip.
Słuchajcie.
Zagu zagu. <laughs> Hogan.
Dobra, romantyczne pocałuj. Idź stąd sobie. Idź sobie.
Oh.
Czemu nam się tutaj nie zatrybia?
Oh, second A.
Bo wykonujemy interakcję ze swoją sympatią cały czas. Czy my musimy to robić Maddi, skoro to jest od niej randka wyszła? A, chyba tak.
Shubi Rao.
No dobra, <laughs> okej. Okej. Gratuluj mu ślubu z tobą. Tak, pocałuj go w policzek.
Bakel Dafudi.
Fresh?
Kuś.
Honky Steve.
<laughs>
Umish. Yes.
Yip, yip.
Romantyczne.
Oh. Badish.
Pocałunek z pasją. O, tego jeszcze nie mieliśmy. O.
Ah.
Tak.
Dag dag. <laughs>
O, wymasuj. Musimy masować go. A mamy już taką interakcję?
Wamberg. Biffasum. Oh.
Mamy.
Elza Nipsadu.
Dobra. Mieliśmy mieć chyba tam przynajmniej srebro, co nie?
Chin. Swope.
Oh.
O.
Beanie.
Dobra, udało się. Wiesz co, Maddi, chodź tutaj. Zażywaj słonecznej kąpieli w aktualnym stroju. Chodź, popalaj się trochę. A ty? A ty możesz sobie... Nie możesz? A, możemy, jak to przeniesiemy trochę dalej. O, tu na przykład. Płyń. Idź sobie popływaj tym. A ty sobie poleżakuj, poopalaj się, bo tu już mamy słonko, więc możesz się poopalać, a ty będziesz śmigał na skuterku. Dawaj, lecisz. Nie, to pływaj może w ten sposób. O! <laughs> Juhu, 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 juhu. Dobra, a ty? Ty sobie się opalaj, tak jest. Okej, zatrybiła nam tą randkę, więc spoczko. Dobra, myślę, że możemy wrócić na parcelę naszą domową, w sensie na tą naszą z wynajmowaną teraz, więc wracamy sobie. O, kurczaczki, kurczaczki. No, spytaj się Matiago, jak mu minął dzień. Możesz go zapytać. Zapytaj. Cały czas jest ten gratuluj ślubu w ogóle bez sensu. A w ogóle im cały czas, słuchajcie, spada Jakby... No wyja wielki sekret. Spada im cały czas te romantyczne. Ja im jakby próbuję nabić nawet kodem, bo oni
Kong.
Norwo Grab.
jakby normalnie ze sobą rozmawiają, a im to spada, więc moim zdaniem to jest jakiś bug, nie wiem, o co tutaj chodzi. Czy ten save może troszeczkę się zepsuł, no bo ten save jest jednak, wiecie, taki z neta pobrany, to nie jest taki save podstawowy z gry, więc może coś się baguje na tym save'ie, no nie wiem, strasznie. Patrzcie, pies nam pływa, pies nam pływa. O, słodki Milo. <laughs> Dobra, idź sikać, bo patrzę, że ci się chce sikać, to idź sikać. A ty? Tobie higiena spadła, więc tak. Możesz, wiesz co? Możesz sobie zrobić kąpiel z bąbelkami, chodź. No chodź, zrób sobie kąpiel z bąbelkami, jakby okej, może być w sumie tak. Dobra, nacykałam trochę fotek, słuchajcie. Raczej Tiago zrobił sesję naszej Maddi. Patrzcie, jaka ona jest śliczna z tym brzuszkiem. Jeszcze ten pierścionek zaręczynowy, powiedzmy. No pięknie, po prostu pięknie, moim zdaniem, pięknie, pięknie wyglądają. Czekajcie, my nie mamy za bardzo co tutaj jeść więcej oprócz tego, co tu mamy, więc musimy chyba przyrządzić znowu ucztę, chociaż to będzie się nam długo robiło, a my jesteśmy dość głodni. Czy ty masz... No, cytryny miałaś, ale sprzedałaś. Ile to będzie robiło czasu? Wiesz co, Tiago, czy my możemy zamówić jedzenie? Czekajcie. Zamów zapasy. Dowóz. Pizzę z serem. Poprosimy w tym momencie. Możesz dać pieskowi przysmak? Nie. Dobra, jak słyszycie w tle jakieś dziwne odgłosy, to moja zmywarka. <laughs> Dobra, chodź, skorzystaj sobie, patrzę, że chcesz. Twoja pizza jest już w drodze, no to czekamy, czekamy. Co temu piesoju? No właśnie, jak mu dać przysmak?
Oosh.
Przyjazne, daj przysmak. Chodź, daj mu przysmak. No. Przyjazne, daj przysmak.
Stevie?
Nie no, on nas śledzi, słuchajcie. On nas śledzi. Powiedz mu, że jesteś w ciąży.
Benoit?
Może się odczepi.
Nurk.
No to jest po prostu creepy już moim zdaniem.
And
Olawate.
To już jest creepy, naprawdę.
Nobi Yurmta. Zamabe.
Ty jesteś rozgniewany, bo co? Aha.
Pelzo. Krimbo at Creech.
Down him.
Porozmawiaj o obawach dotyczących związku, ale jakie ty masz obawy dotyczące związku? Jakby... Dobra, idź kasem stąd, bo ja się boję, że ty zaraz tutaj jakieś dziwne akcje będą.
Gatavel.
Oh,
No idź sobie. No Tiago jest wściekły, tylko w sumie nie wiem na co. Utrata kontroli.
Chodź, usiądź tutaj sobie z nim. O, muszla na szyjnik. Dobrze, fajnie. Będzie ten. Będzie na pamiątkę. Siku ci się chce, no to idź sikaj, no. O tak, dzisiaj kolejny dzień i kolejny dzień, słuchajcie, relaks, relaks, relaks. Nie wiem, za ile się kończą im te wakacje w sumie, kiedy wracają do domu, ale może pójdą jeszcze dzisiaj na jedną randkę, słuchajcie. Na razie sobie odpoczywają, tak jest. Tiago ma cały czas tą obawę, albo może już jej nie ma, on w ogóle ma zostać rodzicem, czwarty miesiąc, no, także tutaj też będzie Tiago bardzo dobrym ojcem. Obawę ma przed zdradą. I jest właśnie, musi rozmawiać ze swoją drugą połówką i to jak najszybciej. W ich związku stale będą występowały problemy, dopóki tego nie znajdzie sposobu, żeby się z nimi uporać. I wydaje mi się, że dlatego też te minusy im cały czas wyskakują, bo oni oboje mają tą obawę. I ta obawa mi się wydaje, że wynika z tego, że właśnie tam były te flirty i tak dalej wtedy, wiecie kiedy. Więc musimy z nią rozmawiać, z naszą Maddi, i oni muszą w ogóle nawzajem ze sobą <laughs> rozmawiać, żeby to jakoś, nie wiem, się z tym uporać, co nie? Dobra, słuchajcie, druga randka, Tiago zabiera Maddi do spa, więc wiecie, chyba jej się należy, wiecie, jakiś masaż czy coś, jakiś tutaj masaż dłoni, masaż stóp, cokolwiek, żeby ją, słuchajcie, odprężyć, także zabiera ją mąż do spa. No i jesteśmy. Tiago to jest sikający, Maddi. Maddi w sumie czuje się dobrze i idzie się chyba przebrać z tego, co widzę. Tutaj można, o, tylko ona jak jest w ciąży, to chyba nie może brać takich tych. Obsługuj, promuj, nie. To może tutaj weźmiemy. Kończy się urlop. O, zażycz sobie, by Chloe wykonała masaż stóp, masaż dłoni, manicure, to masaż stóp, myślę. Tak jest, masaż stóp. A ty co robisz? Robisz siku, więc możesz sobie później przyjść sobie tutaj, odpręż się, przyjść sobie do sauny, czy na górze coś jest? Nie. To takie dość spa ubogie, ale jednak. Więc tutaj masaż jakiś stóp czy coś zostanie grany. O, proszę bardzo. Myślę, że tak dla pani w ciąży jak najbardziej. Tylko proszę tu nie flirtować! Jakie flirty? Masaż stóp i tyle. Aj tam. Dobra, potem tu możecie sobie przyjść i usiąść razem. Ono. Nie wiem, o co chodzi z tymi flirtami, słuchajcie. Chodź. Zaraz zaczniesz flirtować z jakąś Gretą i dopiero będzie znowu awantura. Dobra. Ty nie masz tutaj rzęs, no ale okej. Kuś, myślę, że romantyczne... A gdzie ta Barabara? W saunie. A, w ciąży nie można, no dobra.
A to chyba Tiago musi. Chodź tu, Maddi, chodź, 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 nie pływaj. Patrzcie, jak tutaj wszyscy sobie, nie wiem, tańczą z ogniem czy coś. Tańcz razem. O, chodźcie tańczyć też. A, zamów jedzenie, no dobra. A, Maddi, ty płyniesz w szlafroku? A, okej. Okej. <laughs> Okej, jakby... Okej. A ty idziesz tańczyć, ale może w sumie idź zjedz, bo nam padniesz. No to jedzonko, słuchajcie, na wieczór.
Wamba Boy
Nurkska Shararg.
Pokaż.
Sakario.
Mamy trzeci trymestr już, słuchajcie.
Sigluna Commune.
Ebo.
Taka kolacja z takiej budeczki, myślę, że jak najbardziej. No i mamy też etap ten spragniony, <laughs> spełniony. No i mamy tu wykonaj 50 romantycznych wobec współmarzonka, gdy jesteście swoimi bratnimi duszami, zdobądź złoto na 3 randkach ze współmarzonkiem. To też nie będzie trudne do wykonania. No a Tiago to dopiero będzie wykonywał swoją interakcję, jak urodzi nam się Bobo, które się urodzi, słuchajcie, już w najbliższym odcinku, także szybciutko poszło. Słuchajcie, ostatni wieczór spędzamy tak. Tiago tutaj, słuchajcie, się relaksuje w wannie. Nasza Maddi dzierga i siedzi na kibelku. Nie wiem, czemu ona siedzi na tym kibelku. Pies tutaj śpi, więc jakby tak.
Uh-huh.
Taki widok, <laughs> słuchajcie. Ja będę kończyć ten odcinek, oni zaraz wracają, słuchajcie, do domu, więc w kolejnym odcinku będzie mały remont, nie taki mały, bo musimy przeorganizować cały nasz dom, żeby właśnie zrobić pokój dla dzieciątka. Tak, ona lubi dziergać, więc słuchajcie, myślę, że może pojawi się jakiś live, bądź coś w tym stylu, żeby właśnie ten domek przerobić, zrobić remont, bądź postawić zupełnie nowy. Może macie ochotę wystworzyć dom dla Maddi i dla Tiago, to dajcie znać w komentarzu i wrzućcie pod hashtag KorciaKasi właśnie nowy domek dla Maddi i dla Tiago. Także dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa! Okej, dla tych, co zostali do końca, mały bonus, a mianowicie Maddi właśnie wróciła od ginekologa, słuchajcie, i zobaczmy, co mamy w brzuszku. Wynik: pacjent spodziewa się jednego dziecka. Najprawdopodobniej będzie to dziewczynka. Także słuchajcie, w kolejnym odcinku urodzi nam się najprawdopodobniej córeczka, więc piszcie imiona, propozycje imion dla dziecka. I teraz już się z wami żegnam na serio. Buziaczki. Pa, pa.